Mili Państwo, gdy w lipcu słońce dopieka, burza niedaleka, ogłasza dzisiejsze przysłowie. I nie bardzo wiadomo, czy już dopiekło na tyle, że człowiek by się chętnie ochłodził, a chociażby i w strugach deszczu, czy jednak lepiej niech słoneczko operuje i, jak powiada młodzież, niech strzaska nas na heban. Z historii podpiętej pod dwudziestego siódmego lipca wyjmijmy na początek ten lipcowy dzień z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego, kiedy to amerykański przedsiębiorca, polityk, zresztą miliarder nazwiskiem Ross Perot uruchamia pionierskie elektroniczne systemy przetwarzania danych. No, początkowo nic tego nie zapowiadało, bo Perot służył w wojsku i po drugiej wojnie jako jeden z wielu zdemobilizowanych żołnierzy nie bardzo wiedział, co dalej. Z przypadku zaczął pracować jako sprzedawca w firmie I B M, gdzie szybko okazał się wyróżniającym pracownikiem, bo w ciągu dwóch tygodni osiągnął roczny limit sprzedaży. I to on, skromny, tuzinkowy sprzedawca, jako pierwszy w całej firmie zorientował się, że właśnie komputery i że przetwarzanie danych to jest melodia przyszłości w skali Stanów Zjednoczonych i w skali całego świata. W sześćdziesiątym drugim roku Perot założył własną firmę Electronic Data Systems, świadczącą usługi przetwarzania danych, głównie dla rządu Stanów Zjednoczonych. Gospodarka Stanów, a za nimi całego świata, przestawia się od tego momentu z papieru i z liczydeł na elektronikę. I końca temu nie widać. Najlepszy przykład, że również dwudziestego siódmego lipca, ale już w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim startuje na rynku, dokładnie w Kalifornii, firma o nazwie Atari, która zaczyna od lokowania w barach automatów do prostej gry elektronicznej o nazwie Pong. Efekt przeszedł najśmielsze oczekiwania konstruktorów gry. Wkrótce maszyny do gry w Ponga zaczęły pojawiać się w całych Stanach i tu autorzy gry popełnili błąd. Zapomnieli zarejestrować ją w urzędzie patentowym, więc rynek zalały podróby, a oni sami z konieczności musieli wymyślać gry coraz bardziej skomplikowane. I co ważne, domowe komputery do tych gier. No, na razie były to komputery bez ekranów, podłączało się je po prostu do telewizora. I tak gry Atari dla co starszych z nas pozostają nieusuwalnym fragmentem naszego dzieciństwa i naszej młodości. A wiekowe Atari kurzą się pewnie gdzieś tam na strychach i w pawlaczach. I historyczne odejścia. Otóż dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące pierwszego roku zmarła w wieku osiemdziesięciu sześciu lat fińska pisarka Tove Jansson, światu znana jako autorka Muminków. Tatuś Muminek powiadał, mówienie jednak dość mocno przeszkadza w myśleniu. Więc i ja się już przymykam. Wiesław Kot.